Pomogę. Jest we mnie stanowcze słowo, co wyrasta ponad wiarę. Krokom idącym miarowo da cel, zabierając karę. Jest we mnie ufna ślepota, że serca pewnego jak dzwon nie odda za wagon złota. Śmierć ma nie wierzy już w zgon. Jest we mnie wczoraj niepamięć. Jeden najprawdziwszy język i stale mam prężne ramię, bym umiał cień przezwyciężyć. Zamieszkał we mnie szyderca oraz kpina rosnąca wzwyż, która niczym kat bez serca zdejmie tobie z karku krzyż. Witold Tylkowski, czytała Anita Kopańska.